Problem jest to, ludzie mówią, że jestem za grzeczna. A czemu mam być sobą, być kim, kto ja nie jestem? Ja wolę być cierpliwa i czekać, jakby się udało, super, ale ja nie chcę zacząć grać gry, czy grać i udawać, kim ja nie jestem. Znam takich osób.
Ale dobrze, tylko że to są takie rzeczy, które mogą, są tobą, na przykład wiara. To są rzeczy, które pokazując na zewnątrz, a tak naprawdę których y, nie widać na zewnątrz, kiedy się nie przygotowujesz do podcastu, to jest coś takiego, co jednak ciebie bardzo mocno charakteryzuje.
Mm. Tak.
Jest mało ludzi, którzy tak otwarcie mówią o tym, że tak wierzą, że modlą się codziennie.
No dobrze, no. Mhm.
No ja znam na pewno Roxy Węgiel, która też e, otwarcie o tym mówi.
A tak, tak, ja coś tam czytałam o tym, widziałam. Ja, to fajne, że młode dziewczyny, jeszcze takie młode i piękne dziewczyny i co mają dobre serduszko, że tak wie, są takie wierzące.
Więc to nie jest tak, że
To jest, takie dziewczyny powinnają być role models, a nie tacy, co tylko pokazują o drogie samochody, drogie ciuchy, jaką ma torebkę na dzisiaj, jaką ma torebkę na jutro.